No siemanko kochani. A więc tak, nie było nas dłuższą chwilę, bo w naszym kochanym masterku padła uszczelka pod głowicą. Po czym okazało się po dwóch tygodniach, że to nie sama uszczelka, tylko pękła głowica. I powiem wam więcej. Powiem wam więcej. Głowica pękła w czterech miejscach, więc nie dało się tej głowicy zrobić. Musieliśmy kupić fabrycznie nową, oryginalną głowicę do naszego mastera. Ale wracamy z nagrywkami, wracamy ze wszystkim. E, już niebawem będziemy się widzieli na transporcie. Dobra kochani, jedziemy teraz po samochód, po Mazdę. E, pan potrzebuje przetransportować samochód do stacji kontroli pojazdów na Skorpion, bo nie odpala. Są tam jakieś usterki elektroniki, więc jedziemy. No masterek jeździ, jeździ po tym remoncie i oby jeździł jak najdłużej. Zbliżamy się właśnie do pana. Autko już tam stoi. Zbieramy. Dzień dobry, witam.
Przepraszam, szefowa dzwoniła.
Nie przeszkadza panu, że nagrywam?
A witam, witam. <laughs>
<laughs> No jak zwykle to, które tak jest byłem najbardziej, czyli leżenie. No i zapięte. Przetrzemy dupkę. Musi nawrócić elegancko i, i wciągamy. Pewnie najazd troszkę podbije. Nawet nie. Cyk. Dojechało elegancko. Ręczny. Pyk. Ops.
To co, jedziemy, nie?
Tak mi się wydaje.
Jedziemy, kochani, do warsztatu. Widzimy się na miejscu. No i każdemu klientowi do transportu dołączamy naszą, naszą wizytóweczkę, smyczkę z numerem telefonu. No i kochani, zbliżamy się do stacji Skorpion. Musimy znaleźć jakieś miejsce wolne. Oj, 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 tylko nie ma za bardzo gdzie. Dobry? Coś się zdupcyło. Gdzie mogę to zwalić?
Podjedź se i tam go jebnij w tą nękę tam. A tu se stanie tak, gdzieś do tyłu.
Super, no dobra, no. Pyk. Rękawiczki tu, a jeszcze nie, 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 czekajcie. Linka jeszcze. Linka? Linka. Kierownica zablokowana, ale to nic. Myślę, że powinno pójść. To tak jak idzie. Hop. Prościutko. Aż dostawiło. Po same jajka jak, jak w swoją. No i kochani, widzimy się, widzimy się w następnym odcinku. Nara.